Cześć, z strony diltek, witajcie kochani w kolejnym odcinku. Dzisiaj ponownie otwieramy karty, tym razem Paldea Friends z serii Scarlet and Violet Mini Tiny. Zobaczymy, co jest w środku. Zapraszam do oglądania. Także kochani, za momencik otworzymy te przepiękne, malutkie puszeczki. Ale na początek chciałbym podziękować sklepowi Karczma Gier za przesłanie mi tych właśnie tinów, że mogę je dla Was otworzyć na odcinku. Mam nadzieję, że trafimy coś fajnego. Także ja gorąco zachęcam Was do wbicia na sklep Karczma Gier. Macie tam bardzo duży wybór, jeśli chodzi o karty Pokémon i nie tylko. A z kodem rabatowym diltek macie pięć procent rabatu na wybrane produkty. Także jeszcze raz gorąco zachęcam do wbicia na sklep Karczma Gier. Pierwszy link w opisie. No i pamiętajcie, kod diltek pięć procent rabatu. Przejdźmy do otwierania. Dobra kochani, także szybciutko zdejmiemy foliki. Zobaczymy, jak to się prezentuje bez nich, nie? Bo tutaj wiecie, jest taki lekki połysk, także, no, także momencik minął. <laughs> Mamy puszeczki otwarte z folijek. Dajcie znać w komentarzach, które, która puszeczka tutaj Wam się najbardziej podoba. Wiadomo, startery spoko, ale mi chyba najbardziej e, podoba się ta tutaj z Pikaczem. Także mamy Pikachu, Fuecoco, Quaxly i Sprigatito. Ja to zawsze mu- źle mówię. <laughs> Sprigatito, jakoś tak. Dobra, i to jest Pawmot? Pawmot chyba, nie? Tak, dobra. E, otwieramy na momencie. Tutaj oczywiście mamy jeszcze jakieś tam naklejeczki i boosterki z Silver Tempesta i Scarlet and Violet. Tu mamy taki sam wzorek. Nie wiem, czy to jest naklejka, to jest chyba naklejka. Taki sam wzorek jak e, tutaj mamy właśnie tą naszą puszeczkę, więc bardzo, bardzo spoko. I tu jeszcze są jakieś e, informacje. Pikachu that can generate powerful electricity, nie? No, dobra, także no nie będę z wami tutaj otwierał wszystkich tych puszek, po prostu położymy sobie je na boczku i przechodzimy do otwierania. No i kochani, puszeczki zostają z nami. Mamy pięć boosterków Scarlet and Violet i pięć boosterków Silver Tempest. Kurczę, nie pamiętam, co było tutaj taką najlepszą kartą. Wiem, że tutaj była na pewno Lugia. Zaczynamy od Silver Tempesta. Silver Tempesta to był taki dodatek, w którym praktycznie zaczynałem, jeśli chodzi o e, otwieranie kart Pokémon. Więc w sensie pojawiło się tego nam bardzo, bardzo dużo, w sensie na moim kanale.
Jeśli chodzi o otwieranie kart, to był ten następny dodatek, nie? To był już e, Pokémon Go, coś tam otwieraliśmy, e, później e, właśnie Crown Zenith, a jeśli chodzi o Silver Tempest, to był taki mój początek, nie? Także mamy Snorunt, Sandile, Zeraora i Gym Trainer. To jest, zawsze zapomnę, full art. No ja standardowo nieprzygotowany. Nie przygotowałem sobie koszuleczek. Dobra, wyjmijmy sobie z, nie wiem, może z cztery. Myślę, że z cztery jakieś trafy tutaj będą. Lecimy następny. No, także e, najwięcej chyba tych kart, jakich otwierałem, to właśnie były z dodatku Crown Zenith, no i Pokémon Go, nie? Pokémon Go, wiadomo, to jest mój taki e, w sumie e, tematowy, nie? Kanał, jeśli chodzi o to, ale no karty e, to taki po prostu, wiecie, dodatek, nie? Wam się zawsze e, podoba, jak nagrywam, piszecie, że e, więcej otwierania kart, no wiadomo, no nie jest to zawsze, uuu, Gardevoir, proszę Państwa, to wiem, że chyba to jest w miarę bardzo spoko karta, w sensie jeśli chodzi o wygląd, nie? Czyli to mamy tutaj, a to jest, o, jeszcze coś jest z tyłu. Bez kitu, zobaczmy. Regieleki V Max, o kurczę, ej, to jest ta taka sama karta jak tam miałem w tamtym. Kurczaki, ojeja, powiem wam, masakra, ale dobry boosterek, ale dobry boosterek. To było z Sprigatito. Także kochani, no ta Gardevoir naprawdę jest bardzo, bardzo piękna karta. Kurczę, zawsze zapomnę, jak to się na te e, secret, secret rare, coś w tym stylu, nie? Ale no, powiem wam, mega, mega. Gardevoir, kurczę, już tak normalnie z jednego boosterka takie trafy. No ten Regieleki V Max też bardzo, bardzo spoko. Kozacko się prezentuje. Dobra, kochani, sprawdziłem, to Trainer Gallery, ale tej Gardevoir, Gardevoir, dajcie znać w komentarzach, jak wy mówicie. Myślałem, że ona jest wyżej, ale na pierwszych dwóch stronach jej nawet nie ma, <laughs> więc... O, dobra, tu mamy jakąś białą karteczkę, więc tu pewnie nic nie trafimy. Zobaczymy, może coś się uda. O, mamy elektryczną energię, także Trainer Gallery, a tamten jest full art, nie? E, chyba że mówię źle, źle sprawdziłem, to mnie poprawcie, <laughs> ale no raczej tak, raczej dobrze wszystko. Także no tutaj najbardziej z tego Silver Tempest to oczywiście jest tutaj e, Keldeo. Lugia, nie? Lugia jest taką e, najdroższą kartą.
Czy ją trafimy? Zostały nam jeszcze dwa boosterki, więc szybka akcja. O, kolejny biały. E, także tutaj mamy, dobra, zapomniałem przełożyć. Tutaj mamy teraz z zestawu Fuecoco. E, dajcie znać w ogóle w komentarzach, który najlepszy e, starter jest dla Was z tej naszej e, nowej generacji. O, mamy Gardevoir, ale <laughs> nic, nic fajnego. Z naszego regionu Paldea, tak, czyli tutaj Fuecoco, Sprigatito. Muszę sprawdzić, jak to się <laughs> dokładnie mówi. I mamy ostatni boosterek z zestawu, znaczy zestawu, z dodatku Silver Tempest. No tutaj nie miałem do tego nigdy farta. Dobra, coś tam, coś tam się świeciło. Sprawdzę tylko, czy te karty właśnie <laughs> dobrze trzymam w dobrym miejscu, bo teraz przez te puszeczki yy, nie wiem dokładnie, w którym miejscu to trzymać. Beldum, Espurr i Noivern. Dobra, także pierwsze dwa boostery, <laughs> czyli tu Pawmota, Sprigatito były najlepsze. Lecimy teraz Scarlet and Violet, czyli ten nasz najnowszy, nie? Dodatek. O, tutaj mamy też białą karteczkę, ale z tego co wiem, tutaj już w tym zestawie to tak naprawdę nie ma znaczenia. Dobra, tu były cztery, czy to była już jedna, czy to w tym nowym, dobra. Yy, tu się jedną przekładało. Zobaczmy, sprawdźmy. Dobra, tu się jedno przekładało, ok. Yy, czyli nie pamiętam, dajcie znać w komentarzach, czy właśnie miałem przekładać, czy nie miałem przekładać, już nie pamiętam, jak to było właśnie ze Scarlet and Violet. Przełożyłem cztery, a tutaj, e, gdzie jest energia? Mamy Wigleta, Staraptora i ostatnią kartą jest Dondozo. Tutaj bym musiał, kurczę, troszeczkę więcej pograć, jeśli chodzi o Scarlet and Violet, żeby poprzypominać sobie te nazwy tych naszych nowych Pokemonów. I właśnie nie pamiętam, jak to było, czy ustalaliśmy, że mam przekładać, czy że mam nie przekładać. No może spróbujmy bez przekładania. Mamy tutaj Meditite, nowe poksy, które no właśnie, no jeszcze troszeczkę czasu mamy na to, żeby się nauczyć. Drifblim, Seviper i Klefki. No i z tyłu jest energia. Więc dobra, tutaj też nic szałowego w tym boosterku. Ale są jeszcze trzy. Kurczę, no tak jak ostatnio oglądaliście pewnie odcinek z, z Crown Zenith, jak otwieraliśmy, no to Ta złota karta, nie? Ta złota karta to jest coś, co bym chciał w końcu kiedyś e, wyciągnąć. No, mam nadzieję, że e, będziecie oglądać, subskrybować kanał, dzwoneczek będziecie mieli. Ojej, ale zrąbałem. <laughs> Primeape i Meowscarada. E, będziecie właśnie mieli wszystko. E, dzwoneczek, subskrypcję, żeby właśnie jak będę kiedyś otwierał i kiedyś trafię tą kartę, to ten odcinek zobaczycie, nie? Kiedy to nastąpi? Nie wiem, nie wiem. <laughs> Musimy, e, musicie subskrybować, mieć dzwoneczek, żeby być na bieżąco. No i taki odcinek e, u mnie na kanale zobaczyć, ale no nie <laughs> wiem, kiedy to nastąpi. Wugtrio, mamy Judge, Floatzel, e, Kilowattrel, Bruxish i Professor's Research. Holo. Tak? Holo? Holo. No, także kochani, ostatni booster Scarlet and Violet. Z tego co pamiętam, nie jest dla mnie jakiś mega fartowny. Nic tam takiego jakiegoś super szczególnego nie trafiliśmy, ale mamy ostatni booster, kodzik dla kogoś szybkiego i lecimy. Toedscool, Sandile, Houndoom, Fidough, Forretress, Rocky Helmet, Mabosstiff, Espathra, Skwovet! <laughs> Dobra, chociaż coś tutaj. E, to jest trainer, e, nie trainer gallery, czy trainer gallery? Kurczę, zawsze zapomnę. No ale no, taki z tych lepszych arcików. I ostatnią kartą jest Pawmot. Spoczko. Także kochani, Skwoweta e, chowamy. I powiem wam, <laughs> wyjąłem cztery koszulki i cztery koszulki włożyliśmy karty. Skwoweta nie miałem, także do mojej kolekcji ląduje. Także kochani, z mojej strony to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Mam nadzieję, że będziecie subskrybować kanał, mieli dzwoneczek, jak będę otwierał następne karty Pokémon. No mam nadzieję, że to nastąpi już niedługo. Także subskrybujcie, dzwoneczek. No a ja jeszcze raz gorąco zachęcam Was do wbicia na sklep Karczma Gier. Dziękuję za przesłanie mi tych kart do otwarcia dla Was. Także pamiętajcie, link pierwszy w opisie, pięć procent rabatu z kodem rabatowym diltek. Gorąco zapraszam. Także z mojej strony to tyle. Widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!